Przyjaciele, życzę bardzo miłego wieczoru. Dziś zapoznamy się z mięśniem pośladkowym wielkim. Pełni ona określoną funkcję, ale bardzo często nie wiadomo, jaką dokładnie funkcję spełnia i do czego właściwie jest potrzebna. Jest bardzo dużo ćwiczeń na mięsień pośladkowy wielki, żeby zwiększyć jego objętość. Przede wszystkim dla urody. Z estetycznego punktu widzenia używa się mięśni pośladkowych, żeby przyciągnąć uwagę na przykład. Ale funkcja mięśnia pośladkowego to nie tylko cieszyć oko na przykład. Ma on także inne przeznaczenie. Pełni inną rolę. Pierwszy jaką? Dowiedzmy się tego razem z wami z tego filmu. A więc mięsień pośladkowy wielki. Po co się pojawił na świecie? Znajduje się, wszyscy wiedzą gdzie, właśnie tutaj. Ale mało kto wie, że miejsce jego przyczepu jest tutaj, na kości udowej. Taka wyniosłość. Widzicie? Praktycznie do połowy uda tutaj się przyczepia. Jest naprawdę długi. Główna jej część jest tutaj, ale tutaj nawet się jeszcze ciągnie. Wyobrażacie sobie? Taki to mięsień. Wszyscy wiedzą, że bierze udział w takim ruchu, w odprowadzaniu nogi do tyłu. W takim ruchu bierze udział. Ale jeszcze, jeśli spojrzymy, zaczyna się tutaj od kości krzyżowej, od kości biodrowej, stąd idzie do kości udowej. Ma jeszcze jeden ruch, w którym bierze udział. To taki obrót, kiedy przy nieruchomej miednicy kolano obraca się tutaj na zewnątrz, wtedy bardzo mocno napina się mięsień pośladkowy. Kiedy natomiast kolano idzie do środka, mięsień pośladkowy w tym momencie się rozciąga, rozluźnia się. Czyli są dwa główne ruchy, przy których może pracować. To ruch nogi do tyłu względem miednicy, przy nieruchomej miednicy, ruch właśnie w stawie biodrowym. Pierwszy, drugi ruch to albo przy zgiętej, albo nawet przy wyprostowanej nodze. To znaczy przy zgiętej nodze to kolano na zewnątrz. Przy nieruchomej miednicy podczas ruchu napina się mięsień pośladkowy. Przy wyprostowanej nodze obrót palców stopy na zewnątrz napina mięsień pośladkowy. Albo odwrotnie, obrót pięty do wewnątrz przy unieruchomionych palcach stopy. Oto podstawowe ruchy, przy których pracuje mięsień pośladkowy. A więc są na przykład ludzie, u których mięśnie pośladkowe nie są rozwinięte. Dlaczego tak się dzieje? Chociaż są też tacy, u których są rozwinięte, mimo że sami nic w tym kierunku nie robią. Jaka jest tego przyczyna? Teraz mówimy konkretnie o mięśniu, a nie o tłuszczu, który również może zajmować to miejsce.
Mięsień pośladkowy, jego główna praca przez 24 godziny na dobę, a właściwie przez większość czasu, działa właśnie podczas ruchu, podczas chodzenia pracuje. Pierwszy są dwa warianty, jak można zrobić krok z użyciem mięśnia pośladkowego albo bez użycia mięśnia pośladkowego. Jeśli chcecie zrobić krok tak, żeby mięsień pośladkowy się włączył, trzeba zrobić krok w taki sposób, żeby miednica pozostała na miejscu. To znaczy, jeśli schematycznie zaznaczyć miednicę w ten sposób, te dwie kostki, trzeba zrobić krok tak, żeby one pozostały w tym samym położeniu, co były przed rozpoczęciem kroku. Te dwa punkty, widzicie? Jeśli chcecie zrobić krok bez użycia mięśnia pośladkowego, trzeba zrobić tak, żeby ta przednia kostka zmieniła swoje położenie, tylna się uniosła, a przednia również się podniosła. Pierwszy, jeśli robimy krok, a mięsień pośladkowy bierze udział w kroku, to pozycja ciała wygląda mniej więcej tak. Głowa znajduje się w jednej linii z miednicą. Jeśli jednak zrobimy krok w taki sposób, że mięsień pośladkowy tutaj podczas kroku się nie napina, czyli pozostaje rozluźniony, to wtedy miednica zmieni swoje położenie i znajdziemy się w takiej pozycji. To znaczy, że musi być pochylenie do przodu, czyli zrobimy krok bez mięśnia pośladkowego. Jeśli zrobię krok, to poniesie mnie do przodu, moja głowa pochyli się do przodu i w momencie, gdy ląduję na nodze, praktycznie, widzicie, jest w jednej linii z nogą, a miednica znajduje się za nogą. Pierwszy, żeby jakoś zatrzymać to upadanie do przodu, żeby nie zostawić głowy tutaj, tutaj nad miednicą, trzeba zrobić wygięcie. Wygięcie trzeba zrobić tutaj, w lędźwiach. Czyli zamiast mięśnia pośladkowego zaczynają pracować tutaj właśnie te wszystkie mięśnie. Tam jest mięsień czworoboczny lędźwi, prostownik grzbietu. Zamiast tego zaczyna już pracować właśnie to tutaj. To nie jest zbyt dobre, ponieważ podczas ruchu, podczas chodzenia są jeszcze takie niewielkie skręty, ruchy obrotowe. Pierwszy, jeśli jednocześnie twój kręgosłup przy każdym kroku wykonuje to oraz jeszcze obrót, czyli ruch w dwóch takich płaszczyznach, to zaczyna to uszkadzać stawy.
Miednica również zaczyna się chwiać. To znaczy, jeśli te dwie kostki, dwa kolce pozostają cały czas w jednej pozycji, to miednica podczas kroku zaczyna się poruszać w ten sposób. Jeśli jednak one się opuszczają, jeśli przednia się opuszcza, to miednica porusza się w ten sposób i przy każdym kroku, przy każdym lądowaniu będzie się podnosić właśnie tak. Jedno biodro się uniosło, raz, drugie biodro się uniosło. Też rozluźnia się dolna część pleców. Stawy stają się niestabilne, a dyski zaczynają się uszkadzać. Więc który z tych dwóch wariantów wybrać? To już każdy musi zdecydować sam, jak to się mówi. Ale ja wybrałbym właśnie ten sposób. Co zrobić, żeby było tak, a nie inaczej? Specjalne napinanie pośladków podczas chodzenia to nie zadziała. Można spróbować, ale to się nie uda. Jeśli będziecie specjalnie napinać pośladek podczas chodzenia, u was podczas każdego kroku, zamiast tego, żeby... Jeśli będziecie specjalnie napinać pośladek, jak o tym rozmawialiśmy, pamiętajcie o tym ruchu. To znaczy, po prostu wyjdzie wam tak, że noga będzie się tak obracać. Czyli podczas każdego kroku, kiedy będziecie robić krok, noga wam się tak obróci. Pierwszy będzie właśnie taka pozycja stopy. To też nie jest zbyt dobre. No, to nie jest złe, ale też nie jest zbyt dobre. Czyli taka pozycja nogi zaczyna, ona przeszkadza w pracy mięśni brzucha. Pojawiają się te nadmierne przechylenia z boku na bok i brzuch stopniowo zaczyna wypadać do przodu. Słabnie dolna część brzucha. Czyli specjalne napinanie pośladka nie jest dobrym rozwiązaniem, bo to po prostu obraca. On się napina. Obciążenie, nawiasem mówiąc, schodzi stąd z lędźwi przy tym na jakiś czas, ale potem pojawi się inny ból z powodu rozluźnienia. Trochę wyżej może się pojawić. Co robić? Co zrobić, żeby pośladek się włączył, a nie lędźwie? Cała rzecz w tym, że trzeba, żeby ten ruch był prawidłowy. Czyli dlaczego tutaj głowa zapada się do przodu? Dlaczego ona znajduje się tutaj nad albo nawet przed przednią stopą? Czyli podczas kroku właśnie tylna noga zawsze staje mi tutaj na palcach. Pierwszy widzicie? Ona staje na palcach. Ja się pochylam do przodu, ale jeśli podczas kroku ta noga stanie do przodu, i przy tym stopa będzie się zginać, to tego upadku nie będzie. Jeśli tutaj mięśnie na przedniej powierzchni goleni, tutaj mięsień piszczelowy przedni, jeśli on zdąży zadziałać w kroku, jeśli podczas kroku zrobicie właśnie ten ruch, czyli jakby widzicie, zatrzymujecie się tym ruchem, czyli dzięki temu, że stopa unosi się do góry, nie zapadacie się tak do przodu. Pierwszy w momencie, kiedy noga już staje na palcach, przechodzicie już, środek ciężkości przesuwa się u was bardziej równomiernie, bez udziału mięśni pleców, czyli one nie uczestniczą w tym, żebyście nadmiernie nie upadali do przodu. Jeśli tego ruchu nie ma, to zaczynacie przechylać się za bardzo do przodu i następny krok też będzie już z upadkiem do przodu. Miednica zaczyna zostawać za głową. Ogólnie, żeby pośladek się włączył, trzeba zrobić tak, żeby podczas każdego ruchu zdążył zadziałać właśnie ten mięsień, który unosi wam stopę. Wtedy będziecie robić krok i przy tym nie będziecie zapadać się do przodu. Jeśli on nie działa, to będziecie się przechylać. Właśnie na tyle, na ile on nie działa, to może nawet tutaj na bok was tak przechylać, bo tego ruchu nie ma. Czyli w ten sposób trzeba włączyć do pracy właśnie ten mięsień. Ćwiczenie, żeby to zrobić, nie jest trudne. Czasami przeszkadza w pracy tego mięśnia skrócony mięsień łydki i trzeba go rozciągnąć. Jedno z ćwiczeń, które można wykonywać, to stajecie na przykład przy ścianie, powiedzmy tak. Oto powiedzmy ściana. Właśnie tak nogę stawiacie tutaj na ścianę prosto. Pierwszy zaczynacie jakby do niej się zbliżać tutaj, do ściany. Nogę można tylną postawić na palcach, właśnie tak. Raz postawiliście i przy tym możecie czuć napięcie w mięśniu łydki. Czyli najpierw to ćwiczenie wykonujecie przy ścianie, tutaj za ścianę się trzymacie, tak? Właśnie tak. A potem spróbujcie je wykonać bez ściany. Też możecie się czegoś przytrzymać. Właśnie tak nogę postawiliście i stawiacie tylną nogę na palcach i przy tym przedniej nogi staracie się nie opuszczać, żeby wam właśnie tak nie opadła ona przedwcześnie. Czyli właśnie ten ruch Potem to u Was pojawi się automatycznie w kroku, czyli podczas kroku nie będzie trzeba tego robić, czyli nie trzeba będzie zbyt mocno ciągnąć stopy do siebie. Czyli w ćwiczeniu robicie ten ruch trochę przesadnie, żeby potem w kroku wychodziło to już tak, jak trzeba. Następnie kolejnym etapem trzeba zrobić tak, żeby te dwa ruchy działały synchronicznie. Jeśli wy dalej zaczniecie wykonywać te ćwiczenia, tam potem trzeba będzie dołączyć ruch rąk do tego. Ale zacząć trzeba właśnie od tego, żeby trochę bardziej rozciągnąć mięsień łydki. Ci, którzy będą wykonywać ćwiczenia na kanale z ćwiczeniami, powinni również zacząć od rozciągania mięśnia łydki. Ale tam pokażę to bardziej szczegółowo, powtórzę i potem już etapami zsynchronizuję ruch drugiej nogi. Trzeba pilnować, żeby przy tym nie obracała się. Jak zrobić tak, żeby się nie obracała? Ten ruch trzeba całkowicie wyeliminować. Ten obrót, ponieważ on również przeszkadza w pracy przedniego mięśnia piszczelowego. Bo jeśli będzie ten obrót, to też zacznie was przechylać tutaj do przodu. Omówimy to etapami na miejscu. Do zobaczenia.